Hej, witajcie! Dzisiaj przychodzę do Was z haulem zakupowym. Będzie to haul z zakupami takimi na jesień, z jesiennymi ubraniami, także zapraszam do oglądania. Jako pierwsze pokażę Wam buty, bo buty są tylko jedne, które kupiłam i kupiłam je w moim rodzinnym mieście w Siedlcach, tak dosyć przypadkowo, bo weszłam do takiego sklepu, co się nazywa yups i oni tam mieli jakieś butki i tak sobie przymierzyłam, one kosztowały około dziewięćdziesiąt złotych, więc, więc tak spoko cena. No i one są z takimi zdobieniami tutaj na brzegach butów i one są takie, chyba dobrze to widać w kamerze, e, są takie złote, stare, z takiego koloru starego złota i w kolorze srebra. Są sznurowane, są takie trochę wyższe e, i są z suwaczkiem, są delikatnie też ocieplane, także bardzo wygodne. Odkąd je kupiłam, noszę je cały czas, już innych butów to nie, to ja po prostu nie noszę. E, no i szukałam jakiejś kurtki na jesień, e, ponieważ to, co miałam, było albo bardzo cienkie, albo bardzo grube. No i szukałam, szukałam, e, widziałam coś fajnego w Marks and Spencer, ale to była też taka cieniutka kurtka. No w sumie była spoko, ale była tak trochę droga, więc postanowiłam znaleźć coś innego i kupiłam tą kurteczkę w C and A. Ona jest taka w stylu takiej baseballówki. Ma ona takie ala skórzane rękawy, tutaj ma takie ściągacze na dole. Nigdy nie przepadałam za takimi ściągaczami, ale w tej kurtce to fajnie wygląda. Jest taka zapinana tutaj na takie guziczki, nie ma suwaka. No i tutaj jest takiego fajnego materiału, jest ona dosyć ciepła. No i tak jak mówię, kupiłam ją w C and A i zapłaciłam za nią około chyba sto czterdzieści złotych, więc jestem zadowolona, ale powiem Wam, że to jest rozmiar L K, ponieważ M K była taka O, a jak na przykład lubię jeszcze pod to coś takiego nałożyć, nie wiem, jakiś tam sweterek czy coś, to w M C byłoby mi już tak dosyć ciasno. No i na tych samych zakupach w C and A znalazłam taką bluzkę białą z napisem Glamorous, z takim właśnie panterkowym napisem, jest to rozmiar S. Była ona na jakiejś przecenie, kosztowała, mm, niech sobie przypomnę, dwadzieścia pięć albo trzydzieści złotych, więc pomyślałam, że super. Do spódnicy fajnie pasuje, pasuje też trochę do leginsów, bo jest taka trochę dłuższa, tutaj widać jest takie przedłużenie. Także dla mnie jest super. E, jak byłam jeszcze w moim rodzinnym mieście, to sobie zakupiłam bluzkę w second handzie. Chodziłam, byłam sobie chyba w paru second handach, no i tam, e, szczerze mówiąc, byłam tak zawiedziona, bo chciałam kupić jakieś sweterki czy coś w tym stylu, no ale niestety nie poszczęściło mi się i kupiłam bluzkę z Pull and Bear. Wydaje mi się, że ja ją kiedyś widziałam w ogóle. E, Pull and Bear, przepraszam, <laughs> poprawialiście mnie. I ona tutaj ma takie e, fajne zdobienie przy dekolcie. Są to takie diamenty, <laughs> takie kamienie błyszczące. Bardzo fajnie, efektownie wygląda, ponieważ już nie trzeba e, nakładać do niej żadnego naszyjnika i właśnie robi fajny efekt. E, I właśnie ona jest Pull and Bear i to jest rozmiar S. Jest też dłuższa.
E, I ona się nadaje też do leginsów, lubię też ją nosić do spódnicy. Ma taki fajny, szarawy kolor, ja lubię w takich e, odcieniach bluzki, także jestem bardzo zadowolona i kosztowała chyba siedem czy osiem złotych, także w ogóle super. E, no i kolejne dwie już ostatnie rzeczy, no mówiłam, że to taki będzie taki haul z takiej dosyć przypadkowe zakupy. Będą to dwie bluzki z Reserved. Pierwsza jest e, to taka bluzka z napisem It's All About Style i ma tutaj takie y, troszeczkę sportowe motywy, tu ma takie paseczki na y, rękawach, tutaj wzdłuż jest taka y, czarna lamówka z takim sportowym napisem na trzy czwarte rękaw, też delikatnie chyba przedłużony tył, a może i nie, tak może minimalnie. I ona kosztowała trzydzieści złotych, więc jestem z niej bardzo zadowolona. E, I kolejną bluzką jest taka e, bluzeczka też z takim sportowym napisem, w sportowym stylu, z napisem We, taki dekolt, taki dosyć w serek. Wszystkie te bluzki w ogóle są rozmiaru S, też jest trzy czwarte rękaw, to jest taki granatowy kolorek. E, tak, i bardzo fajnie się prezentuje również do spódnicy. No i jeśli chodzi o ubrania, to tyle. Mam jeszcze jedną rzecz z akcesoriów. E, kupiłam ją na Warsaw Fashion Weekendzie. Jest to taki case na iPhone'a, na telefon. E, kosztował on pięćdziesiąt złotych, więc trochę, trochę to jest, ale strasznie mi się spodobał i postanowiłam, że go po prostu muszę zakupić. E, no i on jest taki troszeczkę, jak ja to się śmieję, jak kopertówka, ponieważ można go sobie tak złapać i tak trzymam telefon, więc w ogóle jest świetny, jest taki ala skórkowy. Tutaj właśnie ma taką rączkę, także bardzo, bardzo mi się podoba. Jak widzicie, moje ubrania, które kupiłam, one są takie w ciemnych kolorach, ale będą takie bazowe elementy, do których będę po prostu mogła wszystko dołączyć. Jestem z nich zadowolona, bo już wszystko nosiłam, wszystko super się sprawdza, także, także to jest to. Napiszcie mi koniecznie na dole, co ostatnio kupiliście fajnego. W ogóle poszukaj jakiegoś fajnego komina, nie takiego na raz, tylko żeby go zarzucić, bo często są fajne kominy, ale jak się już go zawiąże, to jakoś tak się brzydko układa przy szyi, także jeśli macie coś do polecenia, to koniecznie napiszcie i napiszcie mi też, czy podobają Wam się te zakupy. E, jeszcze na dole w opisie podam, jeśli może zapomniałam coś powiedzieć, jaka rzecz jest z jakiego sklepu i ile mniej więcej kosztowała, także do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!